Ja rozmawiam teraz z pracownikiem urzędu czy z urzędnikiem państwowym?
W Biedronce drugie opakowanie barwinek za złotówkę i nie ma kolejki.
Dobrze, proszę pani, w takim razie może pani mi udzieli informacji, kto wydał takie polecenie, żeby nie wpuszczać prasy do sądu.
Właśnie. Pan Marcin Bustowski walczy o nasze dzieci.
Ale to rzecznik czy prezes sądu takie wydał? Gdzie można znaleźć u was na stronie, powołuję się teraz na prawo do informacji publicznej. Wzywam panią, żeby pani podała konkretnie, kto powiedział tak, że
Dyskryminowany. Dyskryminowany.
On działa na...
O, proszę do samej pani prezes.
A pan, panie funkcjonariusz, pan ma dzieci.
Tak.
Pan ma dzieci, panie funkcjonariusz?
No pan ma dzieci.
To to, że my idziemy w imieniu pana dzieci również. Chcemy wejść. Czy pan, u pana znieczulica tego jest? Czy u pana znieczulica jest społeczna? Panie funkcjonariusz, pan się zbadał na glifosat? No proszę powiedzieć, panie funkcjonariusz. Dla kogo pan pracuje? Z czyich podatków pan jest utrzymywany, panie funkcjonariusz?
Dlaczego my nie możemy wejść na rozprawę, gdzie toczy się walka?
Panie funkcjonariusz, ja bym chciał przejść i czy pan mnie aresztować będzie, jak ja przejdę? Jaka jest sytuacja, panie funkcjonariusz? Pan zadzwoni do swojego dowódcy i pan się zapyta, czy pan może większą ilość ludzi wpuścić w interesie społecznym. Bo to jest najważniejsze, panie funkcjonariusz. Madziu, witam cię. Do toalety.
Halo, dzień dobry. Tomasz Różański, Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich. Dobrze, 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 poczekam.
Nie wolno. Widzicie?
Na jakiej podstawie?
Pan funkcjonariusz.
Do końca w całym mieście, no nie? Będzie jeszcze więcej.
Widzicie? Pan funkcjonariusz Gruszka.
No.
Nie
Może pani być bez maseczki.
Oczywiście.
Ma pani takie zaświadczenie?
Ma.
Tak? Mogę zobaczyć?
Nie, nie tej mafii, tylko nasze są sądy.
Nie, no dobrze, jeżeli pani ma, to w porządku, ale no nie może pani.
O, proszę.
Jeżeli ma pani wezwanie problemu?
Zdajcie sobie z tego sprawę w końcu.
Nasi znajomi mają właśnie tutaj wezwanie.
No wie państwo, tu bardzo dużo osób ma.
Widzicie? Interes społeczny.
Bardzo dużo osób, ze względu na sytuację, no niestety.
Shalom Izraelu! Shalom!
To nie jest tak, wie pani, że
O! Kolejny pan funkcjonariusz.
polecenia.
Bo to już jest zgromadzenie.
Pan funkcjonariusz Gruszka nie chce nas puścić. No. Ma dzieci i w jego interesie również jego dzieci i nie chce nas puścić, pan funkcjonariusz.
Rozumiem, pani odpowiedzi na stronie.
Widzicie, co się tu dzieje?
Dobrze, niech pani przyjdzie, bo ta brameczka po prostu cały czas funkcjonuje.
W państwie Polin co się dzieje?
Się Państwo skontaktować? Ewentualnie zgoda jest sędziego na wejście na teren sądu?
Panie funkcjonariuszu, czy pan może podjąć decyzję jakąś, czy nie? Pan jest upoważniony?
Nie, proszę się cofnąć.
Nie my tu podejmujemy decyzję, sędzia.
A kto?
Sędzia podejmuje decyzję.
A który to sędzia?
No to trzeba na wokandzie sprawdzić.
No na wokandę my chcieliśmy wejść w interesie społecznym, no panie.
A jak możemy wejść na wokandę, jak nas tam nikt nie chce wpuścić?
Dobrze, zaraz ustalimy.
Słonko, słonko, chłopak się poczuł źle, niech usiądzie sobie trochę na chwilę.
Widzicie Patryczka? Patrzcie, Patryczek.
Nawet Patryczek nas przyjechał z Wrocławia.
Rysiu jechał 800 kilometrów po nas i zdążył.
I zdążyłem.
Patryczek przyjechał pociągiem z Wrocławia. Sam przyjechał, słuchajcie, sam.
A pan prezes sądu nie chciał odebrać telefonu, że Patryk musi do niego przyjechać sam osobiście.
Pani ma jakieś wezwanie na rozprawę? Coś nie ma pani.
O!
Niech ustalą tutaj, czy możecie państwo wejść, czy nie i tyle to.
Patryczku, pomachaj do kamerki. O, Patryczek jest, proszę bardzo, widzicie? Patryczek jest dla dobra polskich dzieci, jest wszędzie.
Jest tutaj numer telefonu, kolega już dzwoni i tak dalej. Może pani z brameczki wyjść, bo to cały czas funkcjonuje, dobrze?
Czy przynajmniej jest zgoda?
Ale obywatele Tel Awiwu rządzą się innymi prawami.
Kto jest wyższy? Kto jest wyższy?
No właśnie.
Osoby takie z zewnątrz to nie, dopiero 2 części
Nie, ale stopnie.
Wie pani, no bo
No oczywiście, że ty.
zgoda.
Jest zgoda czy nie ma?
tak, jeżeli się prezes zgodzi, że możecie brać państwo udział, pozwoli wejść, to nie ma problemu, tak?
No. Słuchajcie. Kurczę, ciśnie mnie strasznie.
Ale tutaj już
A kiedy my będziemy wiedzieć?
Oni mają małe główki.
dzwonią przełożeni. Momencik,
Dziewczyny, oni mają małe główki.
Cześć!
Słuchajcie. Małe główki mają ci szaloni.
Cześć!
No, ja nie wiem, jak to się stało.
Sędzia nie ma nic do gadania.
Pokarało ich, no co?
To nie jest folwark.
Ja wam powiem. Strasznie ich pokarało.
Są?
Takie małe główki niewiersi Powiem
Dziecko, drogi.
9:00 jest już?
wam. Ja to mam łeb.
O właśnie.
A czy ktoś dzwonił, proszę powiedzieć, tam do góry?
Już zadzwonił pan funkcjonariusz.
I coś wiemy więcej?
Bardzo panu dziękujemy, panie funkcjonariuszu.
Zobaczcie, niemieckie opracowanie covidowe już z 2012 roku.
Sądy nie są dla gojów, tylko przeciwko gojom.
Pan jest proobywatelski, panie funkcjonariusz.
Jak się będzie sypała cała Republika Polski i oczywiście też Niemiec. W 2012 roku opracowali to wszystko.
A madam panią proszę, pani funkcjonariusz, pani szanowna funkcjonariusz.
A z nami tutaj pogrywają o jakichś tam pandemiach, sremiach i tak dalej.
No nie słyszy, słyszy nic.
Pani sierżant, proszę się doedukować.
Pani funkcjonariusz, szanowna pani funkcjonariusz, czy pani mnie słyszy?
Pani sierżant. Pani sierżant, Mojsze panią woła.
Czy pani mnie słyszy, rabina swojego? Czy pani mnie słyszy, pani funkcjonariusz?
czekamy.
Czy ja chciałbym zapytać panią, czy pani ma dzieci?
Pani znieczulicę ma.
Czy pani w języku polskim rozumie, czy nie, pani funkcjonariusz?
Przecież pan Marcin Bustowski walczy o wszystkie dzieci i my chcemy tam go
Ale my to wiemy.
Widzicie,
wesprzeć.
Proszę
popatrzcie.
Naprawdę.
zaczekać chwilkę, zaraz przekażę decyzję, jaka będzie i bez problemu.
Za nasze podatki w ciepełku tutaj sobie w krótkich
Przecież my nic złego nie zrobimy.
rękawku, w ciepełku za nasze podatki nie chcą nas puścić do naszych sądów.
My chcemy po prostu go wesprzeć tam.
No.
No, to chyba nie są nasze sądy.
W Republic of Poland, Polin of. No. Widzicie, kochani? Widzicie, kochani, jak nas traktują? A na Okęciu tańczyli sobie. Kankana nawet, ja wam też dzisiaj zatańczę u komedianta tam przed komendą. Przed 13 posterunkiem, bo ja mam 13 zarzutów.
Tak?
I będzie to 13 posterunek najgłośniejszy w Polsce dzisiaj, ja wam powiem.
Pokażę go trochę z tej strony.
I reżysera też mamy. Reżyser jest Rabin Marcin i Rabin Armani. No, my wam dzisiaj zrobimy dyskotekę komedianci i dla ciebie specjalnie puścimy tą piosenkę od Piotrka Biedki.
A wczoraj tam prąd już mamy dostarczony.
I prąd komedianci, tylko rachunek zapłać, żeby my mieli dzisiaj go za niedługo.
Tak, tak, wczoraj już tam komediant nam tutaj, tak, ogródek i prąd już nam podłączył.
O, ogródek nam zrobił. Ogródek nam zrobił.
Także dzisiaj będziemy tam tańcować na Nowowiejskiej, tak.
No, krzaczki nam przycinał, słuchajcie. Bo taki jeden tam się na tym forum, pamiętacie, w tym cyrku, siusiu robił, naturalne prawo będzie teraz. Będziemy na krzaczki oddawać naturalnie.
Nie, nie ma. To jest jawna sprawa.
My naturalnie, tylko naturalnie, słuchajcie.
Nie ma tematu, że on sobie powie, ja się nie zgadzam.
No.
Rabin, ale kobiety mają pod górkę trochę.
Kobiety, a tam są... Będziemy zasłaniać krzaczkiem, gałązką, będziemy zasłaniać, no, a co? Słuchajcie, jak natura, to natura.
Nie trzeba zgłaszać absolutnie nic.
Szanowna pani, miłego dnia życzę.
Siano z mózgu robią i tyle.
No. Pani szanowna funkcjonariusz, ja jeszcze raz się zwrócę do pani, czy pani ma dzieci?
Pani Magdo.
Pani Madziu,
Dokładnie.
czy pani nie ma serca po lewej stronie?
To nie Magda.
Ale pani się ładnie uśmiechnęła teraz do mnie.
Ja wiem, ja wiem.
No pani wie, no co pani może, my wiemy po prostu, że...
Taka śliczna buzia i zakryta. Ja...
I co, ma pan jakąś wiadomość?
Co oni z wami robią?
Czekamy, czekamy.
Czekamy.
Czekamy, będziemy czekać.
Aż się sprawa skończy, słuchajcie.
Aż się sprawa skończy.
No.
A Rysiu, czemu ty nie idziesz na rozprawa?
Zaraz mnie pani, nie, pan Ryglewski zaraz mnie zaprowadzi.
A słuchajcie, jaki dzisiaj dzień mamy?
Środa!
Środa dzisiaj, ludzie kochani, mamy środa, komendant robi loda.
Dzień loda.
Komendant robi loda. Środa.
Ale tylko tęczowego.
Tęczowego loda robi. To dzisiaj będzie się działo komedianta.
Armani, dzisiaj jestem jako LGBT.
Marcin jest na sali rozpraw.
Rysiu dzisiaj jest L, L, G, B, L, B, L, P, G.
Tutaj szalony Armand.
Twoje drzwi zostawię.
Rabinie, daj klucz od auta. Daj klucz.
Rabin ma kluczyki. No.
Rabin da.
Rabin da, Rabin da.
Rabin da.
Rzecznikiem, który miał może odpowiedzieć dlaczego nie
Rabin da to taka była ta piosenkarka, Rabin da z Tel Awiwu. Proszę, tylko proszę dobrze zamknąć.
Dobrze, proszę pana.
Szanowni Państwo, moi kochani, no widzicie sami, sąd sądem, ale sprawiedliwość musi być po naszej stronie.
Gdzie jest jakiś... Gdzie to jest napisane na drzwiach, że nie mogą wejść do
A kto ma ten koszyczek?
Panie rabinie, masz pan powerbanka jakiegoś?
sądu dziennikarze?
Pan generał pyta.
Właśnie używam go.
Gdzie jest informacja na ten temat? Na stronie publicznej zawieszono gdzie napisane?
A kto ma koszyczek z granatem? Owocem oczywiście, owocem granatem. My tylko spożywamy granaty owoce. Jak babcia dała, koszyczek z granatem.
Policjant powiedział, żebym dzwonił do prezesa, ustalił. W takim razie, jeżeli wpuszczacie, proszę zejść i nie wpuścić, przetłumaczyć osobie, która nie jest obdarzona rozumem i odpowiedzialnością o mojej ocenie.
Panie generale, czy pan podjął decyzję, że można społeczność puścić tu do środka? Tak. Pan generał tutaj podjął rozkaz.
Uwaga!
Proszę przeczytaj.
Raz, na komendę.
Bo ja bez okulara jestem, ja nie widzę.
Proszę wysłać do odwetnego i wpuścić dziennikarzy do sądu.
To nie te okulara ja mam.
Wchodzimy na komendę potem, a teraz wchodzimy tutaj.
No, Kasiu, pozdrawiamy
Na komendę.
To Marcina.
twoje szanowne głowy.
To Marcina.
Ja Państwu przeczytam.
Marcina.
Zwróćcie uwagę, że tylko nikt z nas nie ma maseczki.
Kochany, trzymamy za ciebie tu na dole, my nie wyjdziemy stąd.
Nie ma opcji.
Rabin Armani, słuchajcie, czeka na ciebie.
I nikt nie zwrócił uwagi.
Wszyscy tu czekamy.
I nie opuszczę cię aż do śmierci.
Zobacz, ile tu jest ludzi. A jeszcze ile na zewnątrz jest, a jeszcze w drugim korytarzyku.
No, i jeszcze na zewnątrz ile ludzi troszeczkę.
Armand, możesz być cicho, ja odczytam.
Słucham. A, dobrze, dobrze.
Odczytuję panu artykuł
Artykuł.
172 Kodeksu Karnego.
Kogo będziemy karać?
Przeszkadzanie działaniom ratowniczym. Kto przeszkadza działaniom mającym na celu zapobieżenie niebezpieczeństwa dla życia lub zdrowia wielu osób albo mienia o wielkich rozmiarach, podlega karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do lat 5. Artykuł 172 Kodeksu Karnego. Jako ratownicy społeczni, każdy z nas, każdy obywatel w tym kraju jest zobowiązany zająć się sprawą, jeżeli widzi, że coś takiego ma miejsce.
Halo? Halo, dzień dobry, słucham, dzień dobry.
Więc w takim razie, szanowni panowie, zostaliście pouczeni.
Ja cały czas czekam, nie słyszałem ani
Oni udają, że nie słuchają, kiwają głowami, rozglądają.
Przeczytałem. Nie. To wam przeczytaliśmy.
Tu nie ma chmur.
Jest jeszcze wiele innych artykułów, które mówią, że nie możecie takiego czegoś robić. Zaraz państwu przeczytam. Artykuł 260. Dlatego ostatecznie już państwu przeczytam artykuł.
Ktoś z Państwa do sprawy tutaj potrzebuje wejść?
No my wszyscy świadkowie.
Wszyscy świadkami jesteśmy do sprawy.
No patrzcie, ile się świadków namnożyło.
Ja,
Wezwaniem chętnie każdego wpuścimy.
Moje dzieci są strute i ja bym chciała naprawdę wejść i powiedzieć coś, tak?
Wszyscy są naszej wiary, wyznania, no. Wszyscy jesteśmy tutaj struci, obywatele i chcemy wejść, ale nam nie pozwalają. Nie pozwalają. Panie prezes, gdzieś pan się schował.
9:30.
No. A może to nie nasz prezes jest?
Może jak krzykniemy, będziemy wołać pana prezesa.
A ja megafoniki mam użyć.
Czekajcie, to pan przejdzie, bo ma sprawę. Może trzeba.
To co, megafoniki? Idziemy po megafoniki.
No nie chcą. Artykuł 260. No. Kto przemocą lub groźbą bezprawną udaremnia przeprowadzenie odbywanego zgodnie z prawem zebrania, zgromadzenia lub pochodu, albo takie zebranie, zgromadzenie lub pochód rozprasza, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat 2.
Jaki to jest artykuł jeszcze raz?
Artykuł 260.
Artykuł 260.
Tak. Artykuł 260.
Mówić, nie rozumiem. A czy ja mogę, przepraszam, czy ja mogę tam sobie usiąść?
No.
Bo ja mam krzesełko tutaj dla rabina jest krzesełko. Przyspawałem, to usiądę pani. Pani komisarz, ja sobie tylko siądę, bo ja posiedzę, posiedzę. Ja nie tylko będę siedział, to sobie posiedzę już teraz. 13 artykułów, 13. Raz, dwa, trzy. 13 dopiero.
Tak, proszę Państwa.
Słuchajcie.
Jakby tak Państwo zrobili na Tych, co muszą wejść, dobra?
Idziemy na ten 13
Nie, no musimy tu zawołać.
Ale my pierwsi byliśmy w kolejce do obsłużenia.
Dla komedianta. I od Piotrka Wielkiego.
Dajcie może ten, no nie wiem, musimy jakoś głośno zawołać pana prezesa. No niby nie ma
No jak głośno, to chyba przez megafon.
No.
Sobie na YouTube.
Może trzeba.
Nasz YouTube, tak jak Facebook.
Tu są pewne, proszę Państwa, to jest Księga Narodu.
To jest taka
Jeszcze na dzień dzisiejszy obowiązująca.
Czekajcie, bo wyjdzie nawet nie na
Panie mecenasie, czy możemy się na to powoływać? Trzymam pan kciuki. Dziękuję mecenasowi. Bardzo dobrze, panie mecenasie. W razie czego poprowadzi pan tą sprawę sprawnie. Absolutnie jak? Dobra. Pani. Powiedział nie? Powiedział tak, tak? A nie poprowadzi.
Taka jest decyzja sędziego, że
Absolutnie nie odmawia nam.
Bez czego?
Ale nie zostało Pani sędzina tak
Bez udziału.
Tak.
zadecydowała.
Taka jest decyzja bez udziału.
Animex, widzicie, Animex się boi. Boi się upublicznić proces.
Albo może Animex podpłacił.
Ale oni wiedzą, czego się boją rabinowie.
Oni się boją, bo nas plują.
Oczywiście.
Plują nas na wstęgę i oni się boją.
Tak. A pan Marcin Bustowski mówi tylko prawdę.
No właśnie.
Tylko prawdę, a oni się boją. Niestety. I dlatego nie chcą nas
Ale
Ja się chcę tylko coś zapytać.
puścić. Animex po prostu tutaj, no wie, że jest na przegranej sprawie.
goździki. Jem goździki, zdrowy. Ani kataru, ani kaszelku, ani nie miałem, wiecie czego nie miałem.
Chodź, chodź.
I mam smak, i mam węch, i wyczuję.
No ale to jest, bo pogonić towarzystwo.
Obcych wyczuję. Słuchajcie, do czego doszliśmy?
To jest, świadkami jesteśmy. Niech pani mi nie dmucha, no. Proszę mnie nie szturchać, nie ma pani prawa.
Dziennikarz.
A co pani robi?
Dziennikarz
Wianka tu szturcha, popycha.
Ale kto?
Zatrutych dzieci. No.
Kto szturchał?
Widzicie, co robią?
Przewróciłabym. No to trzeba było tą panią przywrócić, no.
Widzicie, co robią?
To było jak pani pchnęła, no to trzeba było tutaj panowie policjanci by zaraz interwencję zrobili.
Gangsterzy, bandyci w tym kraju co robią? Widzicie, co robią gangsterzy, bandyci?
Jest nietykalność, tak? No jak można chodzić i pchać?
Otwieramy szkołę. Następna akcja. Mateuszka chodzą, wiecie do jakiej szkoły, wiecie do jakiej szkoły chodzą dzieci jego Mateuszka, nie? Jakichś wszystkich z Knesetu wiecie do jakiej szkoły chodzą.
No jak nikt nie zejdzie, to ja tutaj idę normalnie tak jak stoję.
Rysiu, ty musisz interweniować u pana prezesa czy pani prezes, bo nie wiemy kto to jest.
Ale jak to jest? Nie ma ochrony, tylko policja pilnuje, tak?
Madziu, ja się Na kogo? Na nich. Od No, od no.
Czyli nie ochrona pilnuje, tylko policja pilnuje wejścia.
Wiecie, od kiedy macie bramki? Od wtedy, kiedy w Austrii 62-letni mężczyzna zastrzelił 7 osób na sali sądowej, bo się bawili z nim w sądzie 4 lata o 20 centymetrów gruntu, gdzie miał prawne dokumenty. 4 lata go ciągali po sądzie. Przyszedł na salę sądową, wybił 7 osób. Razem ze swoją tam kuzynką i tak dalej, i tak dalej. Niestety.
Gdzie?
I powstały brameczki.
Słuchajcie, no skoro
Zastanawiam się przejść.
No właśnie, no to my idziemy, chodźcie przed sąd i zawołamy tutaj, może ktoś nas
idziemy przed sąd, bierzemy megafony. Pani prezes albo pan prezes idziemy, bierzemy megafony, działamy tutaj w interesie społecznym całego narodu polskiego.
Chodźcie, idziemy przed sąd.
Narodu polskiego, nie ty, nie ty, tylko narodu polskiego.
Chodź. Tutaj dziecko chciało do toalety może?
Zrobimy bateryjki motowe,
Pani cię pokieruje.
będzie się działo. Przepraszam cię, Filipku, ja przyjdę tylko.
Proszę, bardzo proszę, rabinie.
Dla rabina, proszę, przejście dla rabina, przejście.
Proszę, panie rabinie, proszę.
Przejście dla rabina, widzicie, niezależne media, proszę.
Panie rabinie, nie spadnie pan ze schodów.
Strażnicy wolności, witam serdecznie.
Armani! Zawołajcie go.
Ale coś trzeba?
Idę do sekretariatu, do sekretarki.
Kto poszedł?
Razem z panem idę do sekretariatu.
Poczekajcie, bo idzie do sekretariatu. Do sekretariatu.
Nie, nie, nie. On idzie.
Nie, poczekaj, Arti, nie, poczekaj.
Megafon.
Pytamy się, czy do toalety.
Rabin idzie po
A do toalety możemy
Sekundkę, tak, oczywiście. Wróci ten chłopczyk, który teraz wszedł.
To czytam.
Boże, jaka ulga dla narodu. Można się wysikać. Jest sukces. Widzę światełko w tunelu.
Idziemy do przodu.
Jest dobrze. Możemy iść do toalety. Pojedynczo.
Dziękuję uprzejmie, do usłyszenia.
Nie razem, bo moglibyśmy coś zmontować. A tak to...
Każdemu zapewnia 54. Każdemu zapewnia się wolność wyrażania swoich poglądów oraz pozyskiwania i rozpowszechniania informacji, cenzura prewencyjna środków społecznego przekazu oraz koncesjonowanie prasy są zakazane.
Wszystko jasne. Artykuł 14.
Przecież to nie jest proces o jakieś morderstwo, żeby nie
Nieważne o co to jest proces, mamy prawo.
Obowiązek upublicznienia królestwa każdego jednego skurwysyna.
Sąd nie utajnił rozprawy.
To nie jest proces o morderstwo, tylko jak Marcin powiedział, o ludobójstwo.
Otwieramy się, szanowni państwo.
Tak.
Coś zmontujemy we dwie, tak?
Możesz mi to wsadzić do tego? Tutaj, tu, tutaj, tak, żebym miał tutaj na, o, w ten sposób. Proszę Państwa, więc nie stosujemy się do żadnych z tylnej części ciała wziętych rozporządzeń, bo to nie jest, proszę Państwa, tylna część ciała. Nikt nie chce trzymać tylnej części ciała czegoś, co jest szkodliwe dla naszego organizmu. A więc dosłownie to, co Państwu mamy do powiedzenia i każdemu jednemu. To działa na szkodę narodu polskiego. To działa na szkodę, szanowni Państwo, każdego obywatela tego narodu. Tu ma zastosowanie artykuł 165 Kodeksu Karnego o sprowadzeniu wielkiego niebezpieczeństwa. Można to podciągnąć pod to, co działo się w Norymberdze, gdzie doszło do masowego ludobójstwa. I tam już nie było, szanowni Państwo, że myśmy wykonywali tylko rozkazy. Na dzień dzisiejszy jesteśmy tutaj ze względu na artykuł 165, gdzie ta sprawa, w której bierzemy udział, dotyczy każdego jednego obywatela Polski. Tu już nie ma podziału na przynależności polityczne, na wiarę, na cokolwiek. Każdego jednego obywatela, jak również każdego jednego gościa, który zechce odwiedzić nasz kraj.
I oni chcą nam tutaj stosować rozporządzenia. Tak? Rozporządzenia. Rozporządzenia, kochani, to są rzeczy, które przy Konstytucji.
Uwaga, szanowni państwo. To aż ten beret zdejmę, ten okropny beret. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Pod sądem w Jeleniej Górze, sądem okręgowym, gdzie odbywa się proces Marcina Bustowskiego przeciwko producentowi, trucicielowi naszego narodu, trucicielowi polskich dzieci, naszych dzieci, firmą Animex Foods, globalną korporacją. Pikieta pod tym sądem w imieniu polskich dzieci, rodziców, tutaj strutych dzieci. I mam nadzieję, że przyniesie efekt, że odbije się to echem w całej Polsce i ludzie wreszcie uświadomią się i innych znajomych również, tych nieświadomych, jaka sytuacja jest obecnie w Polsce, co nam serwuje ten nierząd i dlaczego nam to serwuje, dlaczego trwa depopulacja narodu polskiego.
Nawet dzieci przyszły.
Umarło w ubiegłym roku najwięcej obywateli całej Unii Europejskiej właśnie w Republik Polin. Tak, moi drodzy. Tu umarło najwięcej ludzi. Nikt nie mówi o chorobach, nie ma dostępu do lekarzy, specjalistów. Odwlekane są operacje, zabiegi, konsultacje. To wszystko za judaszowe srebrniki. Za judaszowe srebrniki. Takich mamy właśnie lekarzy, medyków, ratowników.
Przedstawiciel Animexu, ale oczywiście są też no nie parówki, ale są berlingi.
Idziemy zobaczyć, co się dzieje.
Widzicie, szanowni państwo, to ja mam jak coś, to wyjmę. Nie, no, głośno.
W tym miejscu zrobimy trochę przerwę. Redaktor naczelny Ośrodka Informacji się kłania, Grzegorz Niedźwiecki.
Bo ja nie mam po kolei. Mogę tak.